Leszek Czyż, Księdzowskô żisznia. Òpòwiém wóm takõ jedną rzec, jak jem béł jesce môłi. Terô taki dziecôk to mô wsio, ò cem tëlo zamësli, ale dôwni tak nie bëło. Terô òd Mikòłaja abò na wëkùp to pełną torbã słodyców dostajô, a mie chrzestnô to tëlo kawał psennego placka i pôrã psisanków przëniosła. To téż rôz, a bëło to w take skwarné lato, szlim z Jędrzejã sie wëkąpac do rowu i zobôczilim naprzeczkò plebanii taką fajną żiszniã. Bëła całô òbsypónô òwòcã. Ùdumalim, że jak sie ściemni, przidzem skùstowac ksënëtëch żiszniów. Tak téż zrobilim. Pòdeszlim do ni pamrokã òd stronë zôgajnika, żebë nicht nie widzôł. Właź chyżo, mówiã do Jędrzeja, pòki jesce widoc. Të rżi i rzucôj, a jô bãdã łapôł. Nie powiém, nie òbsérôł sie za długò. Wlôzł i rże. Ale rzucac to za dużo nie rzuca. Nie żrij, mówiã, tëlo rzucôj. A òn co rôz to gôrdziel wëcygô i na cos patrzi. Slép sie wëtrzescył, to mëslôłem, że sie tymi pestkami ùdurził. Ale nié. Za chwilã złazy. I cegò złazys, mówiã, sóm sie nazérôsz, a dlô mie to co? Ale òn wcale nick nie gôdô, tëlo jesce chyżi złazy. Brëknął i kładze sie w trôwã. No jo, mëszlã sobie, nałikôł sie tëch żiszniów przepadziwek jeden razem z pestkami i mù terô bełk dokùcô. Ju chcôłem na niegò krzëczec, ale òglądóm sie, a tu za mną ksądz probòszcz z bzicã stoji. Mój Bòże, wszëtczé mòdlitwë narôz mie sie przëbôczëłë. Na szczescé probòszcz béł człowiek starszi i nie trasził mie tim bzicã pò cemòkù. Jędrzej nie cekôł na mie, ale jô i sóm chyżo drogã do domù znalôzłem. Do dzys ònijam tã ksiãdzowską żiszniã.